Hejka, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której uczymy mojego tatę, jak grać.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku będziemy się przygotowywać do ataku pillagerów, który nas czeka za jakieś półtorej godziny, czyli za jakieś dwa albo trzy odcinki.
Czyli przez wszystko przez ciebie, że nas rozwalą tutaj i będziemy musieli...
Tak, troszkę to akurat przeze mnie, ale sobie poradzimy, musimy się jakoś przygotować.
A, tak.
Będziemy budować tutaj wieżę, z której będziemy mogli do nich strzelać.
Ale czym będziemy strzelać? Ja mam... A mam niby łuk, ale...
No to właśnie, a ja mam też kuszę, która mi wypadła z jednego z nich, więc trzeba będzie sobie ją naprawić. Można naprawiać tutaj przedmioty też.
A jak go tutaj tą wieżę będziemy? Jak to my wyjdziemy na tą wieżę? Będzie schody?
Normalnie schody w środku będą.
A jak tu wejdziesz? A oni drzwi nie rozwalą?
Tu będą drzwi. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, słuchaj. Ty masz tutaj zadanie specjalne.
No, to ja już się boję.
I tutaj masz kamień, proszę ja ciebie bardzo.
No ja mam kamienie trochę.
Tu masz więcej.
Gdzie?
No o tu położyłem przed tym, przed wejściem. I budujesz to coś do góry, o tak.
No i co?
Lecisz w górę.
No aż tak wysoko? I teraz spadniesz i się zabijesz.
To tyle wystarczy.
Nie? No, mówiłem.
No i o tak budujesz.
Czemu tak się drzesz w ogóle? <laughs>
To ty się drzesz. Buduj.
O, i jeszcze noc.
A ja... To nie jest, tutaj cię potwory nie zjedzą, bo tutaj mam oświetlone.
Tak, jest oświetlone, ale tu przełażą przecież. Tak jak to się
No to pooświetlam bardziej. Nie no, tutaj już się nie pojawił, co najwyżej tam między drzewami gdzieś, ale tam jak będziesz wysoko, to cię nie zobaczą. I tak budujesz do góry i przy okazji dojdziesz do wprawy z tym podsadzaniem się do góry. A ja zrobię... Sam nie wiem co.
Ja pierdzielę, jak jestem wysoko teraz. Ludzie, patrzcie tutaj na mnie.
Buduj, buduj.
Ja.
Buduj.
Ja.
Ech.
<laughs> Ciekawe, jak teraz stąd zejdę. Już się boję. Teraz spadłem. Nie mogę tak spadać.
Buduj. Czemu nie?
Muszę to jakoś inaczej.
Ja uważam, że to jest całkiem zabawne.
Ale co?
No jak spadasz?
Ale czekaj, jakbym na przykład 2, 2. Ale dobra, później nie wyjdę na to. Jakie to głupie.
Czemu głupie? Nic nie jest głupie, wszystko jest przemyślane perfekcyjnie.
No, pasowałoby to jakoś... Ale to skoczę ze dwa razy i już nie przeżyję. No, muszę jeść.
No to rób to tak, żebyś przeżył.
Ale jak?
No nie wiem, wymyśl coś.
A nie ma spadochronów?
Nie, jest elytra.
Co to jest?
To są takie skrzydła do szybowania.
Zanim ja to zbuduję, to te przyjdą i...
Nie przyjdą, zdążysz.
Skomplikowane to.
No tam skomplikowane od razu.
O! Co to było? O ja!
O, fantomy. I to patrz ile.
Trzy! Oj, na mnie! Spadłem. Oj, lecą, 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 dawaj tu.
No to walcz z nimi.
No, sierściuchy. O, a, haratłem go raz. O, dałeś, a, tu. Dawaj. No zostaw jednego.
No za tobą jest jeden na przykład. To ty się zajmij jednym, a ja się zajmę tamtym.
No, leci, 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 leci. A masz. O, siekłem go. Leci. No, gdzieś z drugiej strony leci, leci.
Tu jest, no bierz go.
O, no gdzie? No, cwaniaku, chodź tutaj.
Jeszcze raz. Jest twój. Zostawiam gotowy.
No, jakoś... O, leci na ciebie.
No. To weź go ode mnie.
No co, bo on się mnie boi, dlatego. No.
A boi.
No.
No to weź go zjedz, no.
No jak on leci do ciebie?
Musisz to zrobić tak, żeby go zjeść, zanim przyleci do mnie.
No spadłem gdzieś tu w jakąś dziurę.
Leci do ciebie za tobą, za tobą, za tobą, za... No. Mówię ci 5 razy za tobą.
Atak fantoma. No i co? No i co robisz? O, tu. No,
No coś ci nie idzie.
gdzieś jakoś stanąć. No gdzie jesteś? No gdzie? O.
Jeszcze coś w ciebie strzela. Już a mówiłeś, że tutaj się nie będą pojawiały potwory.
No. No. No ja cię kręcę, no. Gdzie ty jesteś? No jak zginę teraz, to spadaj stąd.
Leci do ciebie za tobą.
Oj. No. No nie wiem, gdzie jest teraz, bo spadłem.
No i gdzie on jest?
Za tobą leci. Tata, no.
A zaczyna mnie denerwować, gościu.
Patrz się cały czas. No, patrz się na niego cały czas.
O.
O.
O, zombie jeszcze przyszedł. No.
Leci do mnie.
No. No jest, załatwiłeś go.
No ja chciałem, żebyś ty go załatwił, ale coś ci nie szło.
No to jednego załatwiłem chyba, czy nie? Czy żadnego nie załatwiłem?
Nie. Żadnego.
Zmęczyły mnie te gady. I jedzenia ich nie mam już nic.
No to chodź sobie coś tutaj zbierz z tej farmy. Marchewek tutaj masz pełno i innych głupot.
Co tu, może jakieś schodki?
No zrobiłem przed chwilą.
No jak to zbieram?
No niszczysz po prostu, tylko potem posadź z powrotem.
Jak posać?
No posadź.
Czym?
No nasionka ci wypadają też. A marchewki to po prostu marchewki działają tak, że z urośniętych ci wypada więcej niż jedna. I wtedy jedną sadzisz z powrotem, a drugą sobie zjadasz.
Tak.
No tak.
Pająk chyba. I szumi coś. Tu się, w dzień się nie da budować.
O, kolejne przyszły.
O, znowu. No kurde. No to chyba trzeba iść spać, bo tu nie zbudujemy nic.
Czemu? Tak jest przynajmniej zabawnie. Buduj wieżę.
Zabawnie. No to raz jest zabawnie, ale...
No.
Pająk. Co tam, wylądował na tym? No chodź. I teraz sieknę tutaj. Gdzie tam?
No bierz go.
To lata gdzieś, nie wiadomo. Leci do ciebie. A dobra, poleciał. No,
Kot fuczy na niego.
sierściuchu, co?
Kot na niego fuczał.
Kot? Lata gdzieś w powietrzu i nie chce tutaj przylecieć.
Mhm.
O, leci. A! Załatwiłem dziada. A w dzień się też pokazują, jak się nie śpi?
Nie.
Noż kurde. Dobra. Stawiam te bloki. Ciekawe jak.
Normalnie. Szybko.
Skaczę i prawym, tak?
Mhm.
Strasznie wysoko to jest. Kurde.
No tam wysoko.
Spadnę i się i tracę 3 serca. Jak spadam.
To rób tak, żebyś spadał jakoś mądrze.
No ale jak?
No nie wiem, no. Nie musisz budować takiego filaru całego od razu. Pomyśl.
Pomyśl. Jak mogę przeskoczyć z jednego bloku na drugi? O, przeskoczyłem!
A, spacją, gratuluję.
O.
Masz, zrobiłem ci placki dyniowe.
Teraz jestem na rusztowaniu u góry.
No. Łap.
No jak? Nie da rady, jestem za wysoko. Czekaj tu.
Tu rzucę.
No czemu, że nie ma miejsca?
No, przeleciały za daleko.
Nie no mam.
No czekaj. Tu rzucę.
No co? Nie da rady. Takie, Jednego no dobra, no.
Jednego ci rzuciłem.
Drugi spadł tam drugi.
To jeszcze drugi. O.
Dziękuję. Już jest wyżej niż będzie mój dom.
No to co?
Ja pierdzielę, to ja normalnie mam lęk wysokości.
Przesadzasz.
No, nie przesadzam.
Przesadzasz.
Jest wysoko. <laughs> No, jak tu jest wysoko. Ludzie, jak... O! No i co żeś zrobił?
Żart.
I dostaniesz normalnie, jak wyjdę tam i ledwo co przeżyłem. No wiesz co, ja...
No co no?
I
Chciałem
jak teraz tu wyjdę?
pokonać twój strach przed spadaniem.
No, strach przed... Czemu nie mogę jeść teraz tej marchewki? Takie te placki zjem. No i nie wiem, gdzie już skończyłem. Już żeś to skończył?
Tak.
Jest całe?
Mhm. Masz jeszcze trochę kamienia?
Mam. Co, jak się daje?
No to stawiaj go.
Gdzie?
Czekaj, bo to jest coś krzywo, źle zrobiłem coś.
Patrzcie ludzie, jaki mój dom. Czekaj, wyskoczę na tego kamienia i nie spadnę. O. No, skurde! Ja, denerwujesz mnie, za chwilę cię naprawdę tam pójdę na górę i cię poczęstuję czymś.
Czym?
Jakimś mieczem. Albo kilofem.
A poczęstujesz, poczęstujesz.
Idę ci dom rozwalę.
No do dupy.
<laughs> Idę.
No zostaw dom. Nie przesadzaj.
Ale wieża.
No to chodź tutaj ten, kończ tego.
Nie idę, bo ty ujesz.
No chodź, bo jeszcze parę rzeczy musisz zrobić, będzie gotowe.
No nie no. Tyle dzisiaj.
No to ale tutaj tylko parę tych musisz postawić, klocków.
No ja już się zmęczyłem.
No.
Jestem zmęczony budowaniem się zmęczyłem.
Stawiaj tutaj.
Gdzie mam?
Patrz, o tutaj musisz, o tu, na środku pomiędzy tymi, no.
Tu?
Tu. No kurde!
<laughs>
Wiesz co?
Gracz został skazany na upadek.
Teraz to ja się...
<laughs>
Teraz to ja już się obrażam.
Masz za swoje. I tyle, czy jeszcze...
Ale ja cię nie zabiłem. Na środku pomiędzy każdym tym, co postawiłem.
No to postawiłem, ale a tutaj jeszcze jakiegoś takiego małego nie trzeba zrobić coś, żeby nie spaść?
No miałem plan zrobić, ale ktoś mnie zrzucił z góry.
Z czego? Ale z czego to chcesz zrobić? Zachód słońca dalej. Pięknie tutaj zachód widać naszą osadę. Ludzie, patrzcie. Noż! Uciekam, uciekam, uciekam. Ha, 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 ha. Uciekłem. No. No dobra, no kurde, widzisz.
To nie ja.
Już. A, nie ty.
No jak ja, jak nie ja? Brakło tutaj dwóch. Dobra, to się skończy już następnym razem. Zabieraj te swoje rzeczy stąd.
Nie bawię się tak. Wziąłem wszystko. Idę ci chałupę rozwalę za to. <laughs> No dobra, przestań! No denerwujesz mnie.
Dobra, i tym akcentem będziemy kończyć. Dziękujemy wam za oglądanie. No zostaw to!
Tym akcentem kończymy.
Dobra, no.
Nie jest jakaś super piękna ta wieża, ale ją się naprawi. Ona na razie ma działać. Jak coś jest głupie i działa, to nie jest głupie.
Idę jeszcze na zachód słońca. O, spadłem znowu. Idę na zachód słońca jeszcze zobaczyć i kończymy dziś.
Tak, i tutaj jest jeszcze niedokończona, ale się dokończy. Tutaj jeszcze mogę cię zrzucać stąd.
No dobra, już tyle.
Zostawimy to może.
Tyle zrzucania buda.
Dobra. I tym akcentem w takim razie kończymy. Dziękujemy Wam za oglądanie. Zachęcamy do subskrypcji, komentowania, zostawienia łapek w górę, napisania, co chcecie jeszcze zobaczyć. I jak na razie to tyle. Hej, hej.
Tyle, no hej. No szkur, no dalej denerwujesz mnie, no.